Tu, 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 tu. Siemanko widzowie, z tej strony BONDEK Pro, to kolejny odcinek z Idle Miner. Tak właśnie wchodzimy i jak wam obiecałem w poprzednim odcinku, to teraz wbijemy sobie prawdopodobnie wszystkie kopalnie na maksa. Przynajmniej się postaram, aby tak było. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, udostępnijcie ten film znajomym. A teraz dobra, co? O kurde. Ta winda już tu się zatrzymuje? Tak, ta winda się już tu zatrzymuje, nice. To znaczy dużą forsę. To wystarczy to ulepszyć na maksa. I teraz... O, AV? Ja już mam AV? Ja już mam AV, widzowie. Nie no, kurde. Dobra, ładnie. Ładnie idzie, tylko gdzie jest moja... <clears throat> Mam dużo tego AU. Na razie zostawiamy tą kopalnię, widzowie, aby sobie kopali. O, mogę kupić sobie szyb kopalniany. La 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 la. Koks muzyczka. Ta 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 ta. No to prawda, mogę sobie ulepszyć szybko. Mogę. I mogę mieć następny szyb kopalniany, ale ja nie chcę. Przypisuję sobie jakiegoś chłopa. I kurde nie. To się nie opłaca. Za to na 10 na raz mogę go ulepszyć. Kurde, on już i tak za dużo bierze, ta moja winda. Pyk. Ładnie. Właśnie, w ogóle ja chciałam sprawdzić, co jest w szopie. Niecodzienna nagroda, tylko... O kurde. Zielone klejnoty. Tu skrzynia magazynowa. Zwykła skrzynia aż 180? O, punkt badań. Ja chciałam sobie go ulepszyć. To za chwilę sobie ulepszymy, bo ja dawno, widzowie, od niego nie dbałem akurat. A punkt badań mi się przyda. Na mapę wchodzimy. Badania.
O, zwiększa dochód o 40%, to ja muszę sobie to kupić. Nie, chwila, badania jeszcze raz. Plus 2, 3, 4, 5. Dobra, jest. Pyk. A to złota, dobra. O, nice. O, to razy 10 będzie. Dobra, warto w to zainwestować. Kurde, ale to jest drogie. Nie, dobra, widzowie, ładnie. Ładnie, ładnie. Kopalnia złota będzie dużo zarabiała. Dobra, a teraz wchodzimy w ląd. Ile tu jest tych? O kurde. Co są te takie dziwne monety? Widzowie, nie wiem, co to jest. Napiszcie na adres bondekpro@gmail.com. O, tu będzie chyba epicka jedna skrzynia, czy rzadka? Złoty potok? Co to jest? Jest tu jeszcze jakieś? 10 razy na godzinę. Zaginione królestwo? Co? Lol. O co chodzi? O. 1 A, ten D. Zapomniany szlak jakiś. Ile tego jest? Dobra, jest mój. Widzowie, wchodzimy. Jest ta kozacka muzyczka, do której się chce tańczyć taniec Fortnite'a. Dobra. Okej. Pod moją nieobecność zarobili tyle hajs. A co z tym moim superkierownikiem? Co z tym Stefanem? Pyk, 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 pyk. Dobra, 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 dawaj, okej.
Jest! Wreszcie osiągnięto maksymalny poziom. Ej, ja czekałem na tę chwilę chyba 5 lat. O, za chwilę będę miał 700. Tyle AU zarabiam? O, ja już tu AV zarabiam. O, trzeba zarobić, trzeba kupić. Ulepszyć sobie. A te za mało też zarabiają. Te Stefany też za mało zarabiają. Pyk. O chłopy. No i to mi się podoba, no. A ona jest nadal pełna, ta winda. Nie wierzę. Dobra, przynajmniej te dziewczyny mają robotę. Ale mało. Dobra, chyba teraz już ta winda ma... No i znowu ma tak mało, no. To mnie wkurza, no. Dobra, gdzie jest moja kopalnia? Opyk. O, jest! Osiągnięto maksymalny poziom. O, jeszcze 20 poziomów, czyli ile? 798 AU potrzebujemy teraz. A ja już zarabiam AV, no to chłopie, tu nie ma szans. Jak to na luzie ja to zrobię, no. Pyk, 1,18 AV potrzebujemy. A w sumie lepiej chyba by było, jakbym to ulepszył na maksa. Dobra, i to nic nie straciłem. A co w ogóle będzie następne? Aha. Dobra. Już mam AV. Dobra. Mam już 793 poziom całej tej kopalni. A tak to ja mam, kurde, tu wszystkie do góry, to ja mam na maksa. Nie mogę w to uwierzyć, ale dobra. No ładnie mi idzie. Moim zdaniem ładnie mi idzie. Nie wiem jak według Ninja.pl. Ninja, weź do mnie, zadzwoń najwyżej. W sensie nie dzwoń teraz. W ogóle widzowie, wpadnijcie na TikToka do ninja.pl, wpiszcie sniper.pl podłoga. Wszystko małymi. O, wreszcie osiągnięto maksymalny poziom. Więc widzowie, wpadnijcie do niego na TikToka, zostawcie mu obsa i lajkacza. Serduszko w sensie. Ja tam nie mam własnego TikToka, ale on ma. Bo ja nie chcę mieć własnego TikToka, nie widzowie. Ale dobra, okej. O, jest. Świnki morskie. Kurde, kurde, kurde. <laughs> Gromadzi mi się tu 101 i 18 al. Bo oni to dają do świnki, a świnka to podwaja i wtedy od tej świnki to leci.
Nice. Dobra, o kurde. To razy 10. Uuu, no mocne. A ja myślałem, że to razy 2, a to razy 10. A, już winda jeździ pełna. A tu nic nie zostaje, prawda? A kurde, tu jest AW, bo dlatego, że moje Stefany biorą za mało. To trzeba razy 10 dwa razy kliknąć. A trzeba na maksa, pyk. Już biorą wszystko? Nie, one biorą AV nadal. O, ta Leona Les jest fajna, dobra. Tu radzę jeszcze raz ulepszyć sobie. Tu jeszcze raz na maksa. Dobra, wreszcie. Biorą wszystko. Pyk, gdzie jest moja kopalnia? Kurde. O, jest. Osiągnięto maksymalny poziom. Jeszcze 9. Dobra, chyba tyle pasuje, prawda? One biorą to wszystko? Tak. One biorą to wszystko. One biorą to AW. O kurde, ja już mam prawie wszystko maksymalne. O kurde. <laughs> O kurde. Ja już za chwilę ostatnią tu mam. Dobra, dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra, ulepszamy, ulepszamy, ulepszamy. I uwaga, oto wielka chwila. Jest! Chwila. Czy ja gdzieś nie mam ulepszonego na maksa? Zrobiłem wszystkie, prawda? Wszystko do maksymalnego poziomu! To ja to jeszcze muszę ulepszyć na maksa? A. Dobra, 2400 to jest max, no wreszcie. Ukończ kopalnię. Pff, no wreszcie. Ukończono tą kopalnię, widzowie, no. La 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 la. No, widzowie, wreszcie wszystko na maks. Ja nie mogę i znowu muszę wszystko zaczynać od początku.
No, widzowie, w tym odcinku wreszcie zrobiliśmy to. Ja nie widzę tej dziewczyny na górze. Ja tu sobie zbieram forsę. Powolutku wszystko ulepszamy. Nie wiem, po co ja to dałem tu. Pyk, jeszcze raz. Przypisuję tu super kierownika od razu. Tu przypisuję tego Stefana. I tu przypisuję... Czy to jest żart? No. Ale nie, ja nie chcę tego, no. No nie. Ta gra jest przeciwko mnie. Pyk, dobra. O, jest nowy szyb wreszcie. 2K, okej. Ja chcę innego kierownika tu. O, właśnie tego. O, dwóch Stefanów mi tam wierci. Nie, ja nie chcę tego. O, jest. Nie. No znowu, naprawdę. Ale tego chłopa muszę ulepszyć. A, bo ten chłop za mało bierze. A nie, bierze dużo. No wreszcie jakiś porządny gość. Naprawdę ja mam 5 kawałków.
No ta winda jest słaba. Jest naprawdę słabo ulepszona. Ech. O, no, nareszcie. 26k, czy on to zabierze? On zabiera 5k. No chyba jakiś żart. No, nice. Dziękuję za to, że on zabiera tak mało. O, pyk, dobra. On to weźmie wszystko. Tak. On to wziął. Za to ta dziewczyna bierze dopiero tak mało. Za to to sobie chyba raz pozwolę ulepszyć. O, jest, wreszcie mogę to ulepszyć. Nareszcie bierze chociaż 4K. O, mogę brać sobie te. Dobra, teraz chyba będzie brała. Dużo. 11K. Szybko to rób. O, przy okazji to się przyda. O, i teraz mam już dwie dziewczynki. O, nice. Bum. Jakie ja tu mam rzeczy? Szybkopalniany jaki? Szybkopalniany szósty. Aha, no to wiem, dlaczego to jest wyzwanie. No. Coś takiego mi pasuje, no. Tylko że on tu tyle zarabia, że <laughs> tak, muszę to windę ulepszyć. Kilka razy. Dobra. Pyk. On to bierze bez w ogóle żadnego problemu. Ale później już się zaczynają schody. Dobra, chyba. Chyba. Błagam. Weź to wszystko. Nie. O!
Teraz muszę też trochę ulepszyć to. O, dobra, on bierze wszystko. Te ile biorą? Biorą wszystko, błagam. Dobra, tak? 104. Tak, biorą wszystko, biorą wszystko. Jedna bierze 108K, kurde. Dobra, poczekajmy sobie teraz. Chwila i... Nie, o. I teraz, o, ładnie, no. Pyk. Aż za ładnie. Nie, no dla nich to nadal jest nic. Naprawdę. O, nice. No dobra, dobra, bierzesz to? On nadal bierze wszystko. I te dziewczyny też biorą wszystko, no. Czekaj, czy jedna weźmie te 1,51 miliona? Nie, ale oboje biorą to wszystko. Windę trochę trzeba ulepszyć. Dobra. Okej, Max. Widzowie, słuchajcie. Za chwilę będę kończył ten odcinek. Ale pierwsze co... O, sezon Hollywood. A ja nadal mam tą gwiazdową kopalnię, no tak. Ja przecież nadal tam byłem. Mi się tak wydaje. Słuchajcie, widzowie, zobaczmy. Oto wielka chwila napięcia. No, muza dla kozaków. Nie. Co to jest?
Jak się odbiera te rzeczy? Napiszcie mi, widzowie. Dobra, niech to sobie, kurde, chłopy biorą to i topyk i dobra, i tyle forsy mi wystarczy. Jaką ja mam tu jeszcze? Szybko palniany piąty, dobra, no to to będzie proste, no. Widzowie, widzimy się za chwilę. Słuchajcie, widzowie, jeszcze wbijam na chwilę do kopalni złota i do kopalni węgla. Zobaczymy, ile mi się udało zarobić teraz. Uwaga. 9 AC. 9,68 AC. Nieźle. Nawet spoko. Niech te świnki biegają sobie. Hasają się po łące. Naprawdę, to jeszcze AB zarabia. Widzowie, no. Ja to w ogóle mam coś na maksymalnym poziomie? Nie, ale dobra. Pyk. Pyk. Dobra, ile teraz będzie zarabiać chociaż trochę więcej? O, ładnie. O, ładnie. Dobra, słuchajcie widzowie. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.